Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj, Boży Aniele, ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego gwiazda na podziw świeci i przed królami tak szybko leci? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.